Ćwiczenie przeznaczone jest dla trzech lub więcej zawodników. Na początku zadania stawiamy proste wymogi, przy siatce odbijamy sposobem górnym, z głębi pola, sposobem oburącz dolnym. Podstawową zasadą poruszania się jest kierunek od i do siatki. W tym zadaniu nigdy nie przemieszczamy się wzdłuż siatki. Kolejne założenie w tym ćwiczeniu to zasada, że biegniemy tam, gdzie nie odbiliśmy piłki. W najbardziej zaawansowanej wersji możemy wprowadzić plas od siatki, na przykład z drugiej do piątej strefy. Mamy wówczas, w krótkim przedziale czasu elementy ataku, obrony, dogrania i wystawy, które muszą ciągle i naprzemiennie wykonać nasze zawodniczki.